Ile zarabia w Polsce doktorant?
Również, czyli niskie stawki stypendiów. Przed oceną śródokresową to jest 37% wynagrodzenia profesora i
Ale jakie to są kwoty w ogóle?
niecałe 3000 złotych, około 300.
Okej, czyli w Polsce, jeżeli ktoś kończy studia, zdaje czasami dość trudny egzamin, żeby dostać się do szkoły doktorskiej, zarabia 3000 zł.
Tak, tak, tak.
Około.
Delikatnie tak, delikatnie ponad, tak.
Okej.
I po ocenie śródokresowej, czyli po tych 2 latach, to jest tam w granicy powyżej 4000, no ale to dalej nie jest na poziomie tego przeciętnego średniego wynagrodzenia za pracę. Dlatego też młodzi ludzie, którzy tak naprawdę podejmują to ryzyko, rekrutują się do szkoły doktorskiej w trakcie po prostu kształcenia, podejmują dodatkową pracę zarobkową i to też jakby...
No i to czy inaczej by nie przeżyli, tak?
Tak, tak,
Znaczy za 3000 dość trudno jest się ogarnąć. No dobra.
tak.
Czy to jest tak, że... No właśnie, bo oni muszą dodatkowo pracować. Jak dodatkowo pracują, to spada jakość ich pracy takiej czysto naukowej.
Więc to jest maraton. <laughs> Zdecydowanie, zdecydowanie i też jakość w ogóle tych rozpraw doktorskich w kontekście też tych przedłużeń, które gdzieś się pojawiają, prawda, w szkołach doktorskich, że doktoranci po czwartym roku jednak chcą przedłużyć to kształcenie o ten dodatkowy rok, żeby się skupić na pisaniu rozprawy doktorskiej. My również to widzimy.